No ładnie! Bardzo ładnie!
Call me Michael Jordan.
Paczki, patrzcie się, tutaj jeszcze ich trochę zostało za tysiąc FIFA pointsów. Złota paczka rzadkich zawodników, ok? Ścięło się, czyli jest walkout i wtedy już byłem w niebo wzięty, ponieważ walkouty są niesamowite. Dotychczas trafiałem w sumie tylko bramkarzy z walkoutów, a tu proszę, środkowy pomocnik, myślałem, że to będzie Fabregas i już takie, kurde, ale jest to Iniesta i trafiamy Iniestę. Mm.
Uda, tak więc zobaczmy, jedna z tych trzech paczek. To jest walkout! To jest, to jest walkout! To jest walkout! To na pewno jest walkout! Co to będzie za flara? Nie jest to niebieska karta, ale flara jest całkiem spora. To nie jest, to nie może być Leo Messi, ale to, to jest Kun Aguero! <laughs> Wreszcie po raz kolejny szczęście wraca w tych paczkach. Kun Aguero, co z tego, że był informem, teraz już nie jest.
Życzenia. Dobra, to mega paczka rzadkich złotych kart. Będzie walkout! Będzie walkout! Jest! Jest! Jest walkout! Kto to będzie? Proszę! Proszę ktoś? Włochy? Nie. Buffon. Fuck! Ale jest walkout. Jed- z jednej strony jestem szczęśliwy, a z drugiej strony jestem trochę zawiedziony. Ale Buffon to nie jest zła karta i mamy walkout.
I znowu wyleciała gwiazda betlejemska, a do tego flagi na stadionie wywieszają. W myślach już witam się z jakim rzeźnikiem, lecz szybko sprowadza mnie na ziemię logo Bayernu, bo przy moim szczęściu ja już wiem, że z tej dwójki to będzie ta tańsza opcja. Kalkuluję na szybko, czy wycisnę z tego gościa chociaż dwadzieścia pięć tysięcy, a tutaj wychodzi, Boateng jestem zarobiony. Teraz będzie mnie stać nawet na informa.